Witam serdecznie w przeglądzie tygodnia. Dzisiaj jakoś tak w sobotę wyszło, zazwyczaj chyba to był piątek. Łyk kawki w związku z tym na zdrowie. Hmm. No to jak dobra kawa. Dobrze, proszę Państwa, w ciągu ostatniego tygodnia no, wrzuciłem kilka filmów, kilka komentarzy było. Eee, wrócę do poprzedniego przeglądu tygodnia, pod którym, w którym to przeglądzie zapowiedziałem chęć wzięcia partnerstwa. Jeszcze jak zauważyliście, nie ma reklam u mnie na filmach, więc jeszcze go nie, nie włączyłem. Nie mogę się zebrać jakoś. W każdym razie dzięki za wasze, za wasze komentarze wszystkie. Nie spotkałem się z jakimiś antykomentarzami, że tak powiem, nie bierz mano, nie sprzedawaj duszy, nie bierz partnerstwa. To, to takich nie, nie widziałem. Duszy zamierzam, nie zamierzam sprzedawać, więc chyba, chyba, chyba nie ma nic przeciwko temu. Witchaven napisał, że partnera bierze się wtedy, gdy przekroczy się dziesięć tysięcy widzów, bo inaczej to się nie opłaca. Prawdopodobnie Witchaven wie, co mówi, bo chyba, bo chyba już partnera ma. <clears throat> Więc proszę Państwa, nawiązując do tego, co, co tutaj Witchaven mówi, to proszę jak najbardziej teraz naganiać swoich kolegów, koleżanki, znajomych, reklamować, jaki to wspaniały jest kanał Manogame'a i, i jakie to po prostu, jakie rzeczy gościu wygaduje dziwne, to po prostu warto ten kanał zasubskrybować, chociaż gry też, gry też bywają interesujące na tym kanale. Ehm, <laughs> tak, także wiecie, do, do dziesięciu tysięcy jeszcze mi trochę brakuje. Powiem wam, to w ogóle jest dosyć śmieszna sytuacja, ehm, bo z tymi widzami to ma, mi utknęło na poziomie trzech tysięcy z, z niewielkim haczykiem. Raz miałem trzy tysiące dwadzieścia cztery, teraz mam trzy tysiące dwanaście. Także to się tak, tak się, tak to stanęło w miejscu. A pamiętam kiedyś dawno, dawno temu to moje regularnie przybywało tych widzów. Także, także wiecie, codziennie dostawałem chyba pięciu nowych. Teraz, teraz mam minus czternaście w statystykach, także, <laughs> także o, dobra. E, jeszcze była bardzo ciekawa dyskusja e, na temat tego, czy warto łączyć pasję z zarabianiem pieniędzy. E, pozostawiam to, że tak powiem, do, rozmyśl- do rozważenia w waszych głowach, czy to warto, czy nie warto. Myślę, że każdy o tym poniekąd marzy. I ja też mam takie piękne wyobrażenia, że będę robił to, co lubię. Że będę robił to, co lubię, jednocześnie zarabiając pieniądze.
Widać mój kursor teraz? <laughs> Sorry, włączyłem kursor, mam nadzieję, że go widać, bo chyba tu mi się przyda. Yy, yy, może to być naprawdę fascynujące zarabianie pieniędzy i yy, łączenie tego z pasją, natomiast yy, proszę Państwa, prawda jest taka, że pieniądze do pewnego momentu dają jakieś poczucie bezpieczeństwa, coś, co można by nazwać szczęściem, nie? Jak sobie możemy wyjść do sklepu i kupić to, co akurat potrzebujemy, ewentualnie jeszcze sobie trochę odłożyć, powiedzmy, nie wiem, kupić ubranie, w, w, naprawić samochód, wyjechać na wczasy z rodziną, no to, to pieniądze, bez pieniędzy tego się nie da zrobić, a no, ewentualnie w jakimś ograniczonym zakresie, no myślę, da się kombinować. <clears throat> Natomiast moim zdaniem jest pewien pułap, w którym pieniądze przestają dawać w ogóle jakiekolwiek szczęście, a mogą sprawić, że człowiek po prostu zaczęje, zaczyna gnuśnieć, gnije od środka po prostu i w ogóle go zżera coś. <clears throat> Wystarczy popatrzeć sobie na wielu bogatych ludzi. Dla mnie takim sztandarowym przykładem był Michael Jackson, kurczę, gościu, który miał pieniądze i sławę. Wszyscy, każdy marzy o tym, że, że wychodzi na scenę i tłum go uwielbia. Że ma po prostu jest rozpoznawalny i wszyscy go kochają po prostu za to, że, że przyszedł do sklepu na przykład, no nie, i wszyscy się cieszą, że przyszedł. Oczywiście taka osoba chyba sama do sklepu pójść nie może, bo by go rozerwali <laughs> z tej miłości. Natomiast zobaczcie, jak Michael Jackson skończył. No w sumie w jakichś okolicznościach nie wiadomo jakich, nie, no nie chcę wnikać dokładnie, ale nie wyglądał na człowieka szczęśliwego, moim zdaniem. Ciągle chował się za jakimiś maskami, ciągle chował się za jakąś swoją pozą artystyczną, a jak, jak już zmarł, no to wyszło na jaw, że w żołądku znaleziono mu w zasadzie tylko leki. Koleś, no już w ogóle pomijając to, że człowiek czarnoskóry robił sobie milion operacji, żeby przestać być czarnoskórym, to już po prostu jest moim zdaniem gigantyczny konflikt w głowie, który po prostu nie może pozwolić chyba człowiekowi być szczęśliwym tak naprawdę. <clears throat> Także mi, powiem szczerze, było bardzo żal Michaela Jacksona, jak się dowiedziałem o tych, o tych wszystkich sprawach. I, i wtedy sobie tak zauważyłem, że rzeczywiście te pieniądze nie dają szczęścia do końca. Do pewnego momentu, do pewnego momentu mogą nam <clears throat> pomóc w życiu, natomiast przekracza się pewien pułap, moim zdaniem, który po prostu już zaczyna niszczyć człowiekowi życie, chyba że, chociaż podejrzewam, że może być, jeżeli człowiek jest, powiedzmy, ma mocno ugruntowane jakieś, nie wiem, wychowanie, E, no nie wiem, jakby to powiedzieć, że być może są ludzie, którzy potrafią zgromadzić wielkie bogactwo, potrafią się nim dzielić z innymi i, i być, i po prostu zachować, że tak powiem, się, zachować twarz. No ale wielu, wielu e, ludzi myślę, że się sprostytuowało po prostu przez pieniądze. Dobra, wracamy od tych filozofii, bo ja mówię wam, ja, ja naprawdę skończyłem filozofię i ja po prostu mam, mam taką, taką głowę dziwną, taki, taki mózg, jak, takie, jakby, taki, jakby, jakby trochę mózg. E, dobra, tutaj <clears throat> niewiele komentarzy <laughs> pod filmem, ale dzięki. Szninkiel i zero zero dziewięć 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 zero jeden dziewięć jeden. E, Dark Seed, wróciłem, wróciłem do Dark Seeda e, i chyba, chyba jeszcze pociągnę go, bo jakoś fajnie mi się w to grało nawet. <clears throat> Najwięcej komentarzy zebrały Cadillaki. Wy zresztą zobaczcie sobie, kurczę. Wyświetleń, co prawda nie ma się co chwalić z tymi wyświetleniami, ale Cadillaki zostały wrzucone na samym końcu kilka dni temu, a zebrały więcej wyświetleń niż każdy z tych filmów, z wyjątkiem oczywiście przeglądu tygodnia, niż więcej wyświetleń niż wszystkie filmy. Także chyba, kurczę, najbardziej lubicie, mi się wydaje, właśnie stare gry, zwłaszcza z tego MAME'a. Naprawdę te gry mają, mają duszę po prostu. <clears throat> Cześć żono. Żona przywitała się, cicho. E, dobra. Zobaczmy, co tam za komentarze pod Cadillacami, bo tam było najwięcej. <clears throat> No i za chwilę kończę ten odcinek, bo muszę coś wam nagrać, jakiś, jakiś, jakąś gierkę przyjemną. <clears throat> E, właśnie, tu a propos adapterów, ja tam zacząłem gadać, Celardor, także czekam na, na odpowiedź, bo naprawdę mam zamiar sobie kupić taki sprzęcik. Eee, dawno już o tym, od dawna o tym myślę, ale dopiero teraz jakoś postanowiłem to myślenie zamienić na działanie. No i się zacząłem powoli rozglądać i powiem wam szczerze, że byłem w szoku, że żeby kupić adapter, zwykły taki gramofon, trzeba się naprawdę naczytać, dowiedzieć, pouczyć, <laughs> żeby wiedzieć, kurczę, jak ten sprzęt skompletować. Ja myślałem, że tu pójdę do sklepu, poproszę pierwszy z półki, dziękuję, do widzenia i jest fajnie. No to już podobno się okazuje, że nie. Eee, chociaż powiem szczerze, ja się nie znam w ogóle na sprzęcie jakimkolwiek, czy miałbym kupować C D, czy telewizor, czy cokolwiek innego, po prostu się na tym nie znam. Jeżeli chodzi o komputer, to mniej więcej wiem, jakie parametry powinien mieć, eee, żeby, żeby, mm, żeby to jakoś działało. Natomiast inny sprzęt, czy kupuję słuchawki, czy mikrofon, nie mam pojęcia, co te parametry oznaczają. Także o, <clears throat> dobra, idziemy dalej.
Bombardin, bardzo nieładny komentarz, bardzo nieładny. Takich rzeczy o kobietach się nie mówi. Nigdy. A Mariusz, tak. <laughs> Tak, ten gościu mi się kojarzy z Mariusz. Nie wiem dlaczego, po prostu Mariusz i już. No, nie wiem, nie kojarzył mi się z Pudzianowskim wtedy. Po prostu tak mi się przykleiła ta, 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 no, to imię do tej, do tej postaci. I może już tak zostanie, że będę grał Mariuszem po prostu. Mariusz, Mariusz jest najlepszy, po prostu bije wszystkich najlepiej. No i tyle, no. Fantastyczna gra, ile pieniędzy na niej przegrałem. O nie, ty jeden <laughs> Bitmap Ninja pewnie. Ja podejrzewam, że to naprawdę grube fortuny przepadły w tych wszystkich, w tych wszystkich automatach, także no to, to była piękna sprawa, muszę powiedzieć. Aż powiem szczerze, że wybrałbym się kiedyś do jakiegoś w, w salonu gier takiego współczesnego i zobaczył, co dzisiaj jest, bo nie mówię, kiedyś tam przechodziłem w zasadzie niż, niż byłem w takim salonie i jestem nie, nie, na to, nie, nie jestem na topie. Natomiast te stare gry, to co tu wam prezentuję, no to, no to naprawdę no, odświeżają mi pamięć, jak sobie przypominam kiedyś jeszcze, jak za szczeniaka się wchodziło do tych salonów. Oczywiście nie było szansy dopchać się do któregoś automatu, jak się nie miało kolegów albo, <laughs> albo mięśni. <laughs> No i oczywiście żetonów, nie? Żetony też były ważne. <clears throat> Dobra, w, w którąś z tych gier, czy to będą jakaś z tych bijatyk chodzonych, czy może którąś z kontr, mam zamiar sobie zagrać. I mam sobie zagrać, mam ochotę zagrać z kimś, nie to, że sam. I być może, być może niedługo to się stanie. Muszę dogadać szczegóły, że tak powiem, z osobą, która będzie chciała ze mną właśnie to nagrać. Dobra, myślę, że będę kończył na dzisiaj. Tak zawsze przydługawe robię te, te przeglądy. Także będę kończył. <clears throat> Zakończę, zakończę tylko informacją, że dwa dni temu Staś skończył dwa lata. Była huczna impreza. Prawda, przyjechali znajomi i rodzina, tak <laughs> było fajnie. Muszę powiedzieć, że, że było bardzo fajnie, także pozdrawiam wszystkich, którzy byli na urodzinach Stasia yy, i którzy to oczywiście oglądają. No dobra, yy, trzymajcie się, pozdrawiam was, no i zapraszam was, za chwilę zabieram się do Nightmare House dwa i myślę, że dzisiaj, dzisiaj wszystko to się pojawi. Yy, dobra, pozdrawiam was jeszcze raz, trzymajcie się, cześć.